Stanisława Pomian-Srzednickiego. Urodziłem się dnia 8 maja 1840 roku. Tym więc sposobem zaciągnąłem się pod sztandary bogini Temidy. Na całe życie pozostawi po sobie najpiękniejsze wspomnienia. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Samotny we wtorek. No ale trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Tym bardziej, że nieoceniony pan Erek znowuż nam przysłał płynne złoto. Wyroki, orzeczenia właściwie. No, 14 grudnia 17 rok, czyli pierwsze posiedzenie Sądu Najwyższego. Teza aktualna. Uznać należy, że w każdym razie krzywda moralna nadaje się do wynagrodzenia pieniężnego, gdy pozostaje w związku ze szkodą natury materialnej. Prawnicy wiedzą, my zwykli ludzie nie do końca, ale spróbujmy zrozumieć uzasadnienie. Skład orzekający: przewodniczący pierwszy prezes Srzednicki, sędziowie Litauer, Światopełk Zawadzki i delegowany prokurator J. Glas. Uzasadnienie faktyczne. Sąd Najwyższy rozpoznawał skargę kasacyjną obrońcy Jana i Jadwigi małżonków Ostrowskich na wyrok byłej Izby Sądowej Warszawskiej z dnia w sprawie przeciwko Edwardowi Bernsonowi o 4000 rubli.
Po wysłuchaniu wniosków prokuratora, zważywszy, po pierwsze, że małżonkowie Jan i Jadwiga Ostrowscy wytoczyli przeciwko Edwardowi Bersonowi powództwo o odszkodowanie za śmierć ich 15-letniego syna Jana spowodowaną kopnięciem konia należącego do pozwanego, z żądaniem zasądzenia 4000 rubli, a wynagrodzenia krzywdy, mianowicie rubli 2000 tytułem wynagrodzenia szkody materialnej i rubli 2000 tytułem wynagrodzenia krzywdy moralnej, że powództwo to wyrokami byłego Sądu Okręgowego Warszawskiego i byłej Izby Sądowej, czyli już po odwołaniu, zostało oddalone i że wyrok Izby Sądowej małżonkowie Ostrowscy zaskarżyli w drodze kasacji. 2. Że Sąd Okręgowy wyrok swój oparł na dwóch motywach, a mianowicie a. Że zarobek zmarłego syna powodów wynosił tylko 12 kopiejek dziennie, co nie wystarczało nawet na jego utrzymanie. I że przeto powodowie nie udowodnili szkody materialnej. I b. Że krzywda moralna z istoty swej nie nadaje się do odszkodowania w pieniądzach, a Izba Sądowa, podzielając w zasadzie wywody Sądu Okręgowego, ze swej strony dodała, a że aczkolwiek zarobki zmarłego syna powodów niewątpliwie wzrosłyby w przyszłości, to jednakże korzyść, jaką rodzice mogliby stąd odnieść faktycznie, jest w danej chwili hipotetyczną, a nie ściśle udowodnioną. B, że krzywda moralna o tyle poddaje się wynagrodzeniu pieniężnemu, o ile pozostaje w związku ze szkodą materialną. 3. Że skarga małżonków Ostrowskich na nierozpoznanie przez Izbę Sądową wszystkich okoliczności sprawy przytoczonych przez nich dla stwierdzenia podniesionych skutkiem śmierci syna szkody materialnej zasługuje na uwzględnienie, albowiem Izba z oczywistą obrazą artykułu pozostawiła bez rozważenia twierdzenie powodów, że oprócz ustalonej w wyroku Sądu Okręgowego drobnej kwoty 12 kopiejek dziennie, zmarły Jan Ostrowski zarabiał oddzielnie jako listonosz kwotę wskazaną w skardze powodowej i ustaloną zeznaniami świadków. 4. Że w myśl słusznego zarzutu skarżących Izba Sądowa, uznawszy, iż zarobki zmarłego niewątpliwie wzrosłyby w przyszłości, nie miała zasady uznać za hipotetyczną szkody poniesionej przez skarżącego skutkiem śmierci ich syna, dlatego tylko, że nie jest dowiedzione, czy w przyszłości syn faktycznie udzielałby rodzicom pomocy, albowiem wszelkie przesłanki życiowe, zarówno natury gospodarczej, jako też moralnej i prawnej, obowiązek alimentarny, czynią dowód szczególny w tym względzie zbędnym.
5. Że słusznie również skarżący zarzucają Izbie Sądowej obrazę artykułu przez zaprzeczenie im prawa do wynagrodzenia za wynikłą z ustalonej przez Izbę winy pozwanego śmierć ich dziecka jako za krzywdę moralną, albowiem nie wdając się nawet w ogólne rozstrzygnięcie kwestii odszkodowania pieniężnego za krzywdy moralne, na mocy artykułu w ojczyźnie kodeksu stosowanego nader szeroko i poprzestając na rozstrzygnięciu jej w ograniczonym obrębie okoliczności niniejszej sprawy, uznać należy, że w każdym razie krzywda moralna, jak to zresztą przyjęła ta i Izba Sądowa, nadaje się do wynagrodzenia pieniężnego, gdy pozostaje w związku ze szkodą natury materialnej, a właśnie z tego rodzaju krzywdą moralną, zabarwioną pierwiastkiem szkody materialnej, wbrew zdaniu Izby, stanowi zarządzona z winy pozwanego śmierć syna powodów. Zrządzona z winy pozwanego śmierć syna powodów, która oprócz obrazy uczuć uprawnionego przywiązania rodziców do dziecka, godzi poniekąd i w sferę ich interesów natury materialnej. Jeśli nie ze względu na wyłożone przez nich na wyżywienie i wychowanie dziecka kapitał, to ze względu choćby na pomoc, jakiej mogliby się spodziewać od niego niezależnie nawet od jego zdolności zarobkowej, a tym samym na pogorszenie w braku i tej pomocy warunków ich dalszego życia. 6. Że przeto sprzeczny z takim rozumieniem rzeczy wniosek Izby Sądowej gwałci istotną myśl artykułu, w myśl którego winny zrządzenia komuś szkody obowiązany jest do jej naprawienia pokrzywdzonemu. Z tych pobudek Sąd Najwyższy wyrok Izby Sądowej Warszawskiej z dnia powodu obrazy artykułu i artykułu postępowania cywilnego kasuje i sprawę do ponownego osądzenia sądowi apelacyjnemu w Warszawie przesyła. Pozwolę sobie przeczytać komentarz pana Eryka. Wyrok o tyle ważny, że poza swoją aktualną wciąż tezą przywracał wszystkim ludziom wiarę w to, że odradzająca się Rzeczpospolita jest rzeczywiście ich państwem, że stan majątkowy i pochodzenie społeczne nie rzutuje na wyrok, że każdy jest w świetle prawa równy. Brzmi to teraz enigmatycznie, ale po odczytaniu wyroku się rozjaśni. No, przeczytaliśmy.
W skrócie, sądy niższych instancji oceniały śmierć człowieka, jego życie według tego, ile zarabiał. A że ów 15-letni chłopak zarabiał 12 kopiejek dziennie, to nawet nie wystarczało na dzienne utrzymanie, to spowodowanie śmierci tego chłopaka jest mało wartościowe. Bo on sam był z nizin społecznych. Sądy robiły nic innego, jak zaczęły wartościować życie ludzkie. Dziś się mówi o przyrodzonej i niezbywalnej godności człowieka, która jest współcześnie zapisana w Konstytucji. Wtedy, jak widać, nie było to takie oczywiste, bo godność wiązano ze stanem majątkowym i społecznym. Tu zdanie na mój temat, za które bardzo dziękuję, miło mi, ale jest pan w dużym błędzie, panie Eryku. Pan dużo lepiej rozumie ode mnie te zawiłości. Ja jestem tylko głośnoczytaczem. A naprawdę, żeby pozwolić sobie na komentarz, to nie jest to takie proste. Muszę głęboko wchodzić w te sprawy, a nie zawsze potrafię myśleć tak jak prawnicy. Nawet często podśmiewam się z prawników, że tak mówią, że proste rzeczy wydają się zagmatwane. Zresztą do tego za chwilę dojdziemy. Wracam do tego. Pozwoliłem sobie tylko rozpisać, bo wyrok naprawdę ważny. Zgadzam się z panem. Mocny argument za tym, że prawo to nie tylko ustawy, ale to także, a może przede wszystkim mocna aksjologia, wartości i system moralny. A Sąd Najwyższy pod przewodnictwem Srzednickiego zaorał wszystko, co do tej pory było w tej kwestii i orzekł wiążąco, że w każdym razie krzywda moralna nadaje się do wynagrodzenia pieniężnego, gdy pozostaje w związku ze szkodą natury materialnej. To między innymi konsekwencja tego, o czym... Dobrze. No, to był i tak już postęp. Wtedy, bo jak sięgniemy 1000 lat wcześniej do tego prawa, to tam było, że jak pan zabił chłopa, to taka kara, a jak chłop pana, to zupełnie inna. A jeszcze, jeśli pan zabił chłopa nie swojego, to jeszcze musiał odszkodowanie tamtemu zapłacić. W niektórych krajach głosowanie odbywało się według cenzusu majątkowego. Taka demokracja też bywała. <laughs> Ale żarty żartami. To już był powrotem, ale rzeczywiście, zgadzam się z panem całkowicie, Był to duży krok naprzód. Korzystamy z tego dorobku do dzisiaj, a w pamiętnikach często się powołuje sam Srzednicki o tym, że nie różnicuje ludzi pod względem na płeć, wychowanie, wykształcenie, status majątkowy, religię, ani żadne inne. O kolorze skóry wtedy nie było mowy, ale też nie było to zjawisko, które by na co dzień funkcjonowało w naszym kraju. Dlatego proszę pisać te komentarze. Ja bardzo chętnie je czytam, bo lepiej rozumiem, co tam jest zawarte. Więc po prostu łatwiej mi. Dziękuję panu bardzo. A żeby nie być gołosłownym co do języka prawniczego. O, drugie orzeczenie, bez aktualnej tezy, ono już trochę późniejsze już trochę. Oto rozstrzygnięcie procesowe przedstawiające typową sprawę z tego okresu. No to zobaczmy. Przewodniczący pierwszy prezes Srzednicki, sędziowie Litauer, Światopełk Zawadzki i prokurator Glas. Uzasadnienie faktyczne. Sąd Najwyższy rozpoznawał skargę kasacyjną adwokata obrońcy Gdali Orła na wyrok Królewskiego Sądu Polskiego Okręgowego w Siedlcach z dnia w sprawie przeciwko Nusynowi Dawidowi Glickbergowi po wysłuchaniu wniosków prokuratora zważywszy: 1. Że Gdala Orzeł wytoczył przeciwko Nusynowi Dawidowi Glucksbergowi przed Sąd Pokoju w Siedlcach powództwo o 250 rubli. Pozwany zaś wytoczył powództwo wzajemne o 372 ruble i 5 kopiejek. Przy czym po potrąceniu z należności Orła, której w zasadzie nie zaprzeczał, żądał zasądzenia przewyżki 115 rubli 15 kopiejek. Cyfry mi się nie zgadzają. No, może się na tym nie znam. Że sąd pokoju zasądził powództwo główne zmniejszone przez Orła do wysokości 225 rubli. Powództwo zaś wzajemne Glicksberga oddalił na tej podstawie, że nie zostało opłacone wpisem sądowym. Lecz z apelacji Glicksberga Królewski Polowy Sąd Okręgowy w Siedlcach uchylił wyrok Sądu Pokoju i postanowił zasądzić od Orła na rzecz Glicksberga 97 rubli 5 kopiejek, resztę zaś powództwa wzajemnego oddalić, od którego to wyroku sądu okręgowego Orzeł złożył kasację. Uff.
2. Że zarzut skarżącego, jakoby sąd okręgowy przez przyjęcie powództwa wzajemnego nieopłaconego we właściwym czasie przy postępowaniu w pierwszej instancji dopuścił się obrazy artykułu, nie może być uznany za słuszny, albowiem w danej sprawie artykuł mógłby być zastosowany tylko w tym wypadku, <coughs> gdyby skarga wzajemna uprzednio była pozostawiona bez biegu, to wyroku sądu okręgowego od wyroku sądu okręgowego Orzeł złożył kasację. Od którego to wyroku sądu okręgowego... Gdyby skarga wzajemna uprzednio była pozostawiona bez biegu w myśl artykułu, to jednak w danym wypadku miejsca nie miało. 3. Że natomiast co się tyczy zarzutów skarżącego skierowanych przeciwko zasadności ustalenia przez sąd okręgowy obowiązku jego zapłacenia powodowi wzajemnemu 300 rubli, zleconych mu do zapłacenia przez trzecią osobę Oktawiana Wójcikowskiego, Sąd Najwyższy zmuszony jest stwierdzić, że w wyroku zaskarżonym stosunek stron do pomienianej osoby trzeciej przedstawiony został w sposób zgoła niejasny, z jednej bowiem strony sąd zaznaczywszy, że według oświadczenia złożonego na posiedzeniu sądowym, nieujawnionego wszakże w protokole posiedzenia, strony pozostają dotąd w stosunkach pieniężnych z Wójcikowskim, nie wyjaśnił, jaki wpływ okoliczności ta miała na przyznanie Glicksbergowi w wyroku spornej sumy 300 rubli, z drugiej zaś strony przytoczywszy ogólnikowo, że Wójcikowski zlecił do zapłacenia Glicksbergowi 300 rubli, nie wyjaśnił, z jakiego tytułu zlecenie to nastąpiło i dlaczego zlecenie Wójcikowskiego ma skutkować obowiązek Orła zapłaty rzeczonej sumy w stosunku do Glicksberga. W tym sęk. 4. Że takie niejasne wyłożenie okoliczności sprawy nie czyni zadość wymogom artykułu, w myśl którego wyrok sądu powinien być uzasadniony jasno i przejrzyście, tak żeby na podstawie zawartych w nim ustaleń i wniosków sąd kasacyjny bez wchodzenia w istotę sprawy miał możliwość sprawdzenia zasadności zarzutów przytoczonych w skardze kasacyjnej celem obalenia pomienionych wniosków. To mi się podoba najbardziej. 5. <clears throat> Te tymczasem dzięki niejasnemu wyłożeniu okoliczności sprawy, z których sąd okręgowy wyprowadził wniosek co do obowiązku Orła zapłacenia Glicksbergowi 300 rubli zleconych do zapłacenia przez Wójcikowskiego, Sąd Najwyższy w danym wypadku pozbawiony jest możliwości należytej oceny zarzutów skarżącego przeciwko zasadności powyższego wniosku, skutkiem czego wyrok zaskarżony w tej części nie może być pozostawiony w swej mocy.
To rozumiem. 6. Że wraz z wzruszeniem zaskarżonego wyroku co do wyżej wspomnianej sumy 300 rubli zachodzi formalna niemożność utrzymania go i co do reszty, a to ze względu na redakcję sentencji wyroku bez oznaczenia w niej sum przyznanych w zasadzie na rzecz każdego z obu powodów, głównego i wzajemnego, i potrąconych w motywach wyroku. No. Z tych pobudek Sąd Najwyższy wyrok Królewsko-Polskiego Sądu Okręgowego w Siedlcach z powodu obrazy artykułu kasuje i sprawę do ponownego rozpoznania w innym komplecie sędziów temuż sądowi odsyła. Tak. Ja to zrozumiałem tutaj to, że bo już czytając kilka, coś zrozumiałem, że na początku jest opisany stan faktyczny, który sąd ustalił na podstawie dokumentów, które tam mu z sądów niższej instancji przesłano. Czyli muszą być jasne, proste i wyraziste, że ten tego kopnął, temu wyskoczył siniak i z tego powodu i tak dalej. A tutaj było tak, że naprawdę nawet cyfry mi się nie zgadzały. A nie wiadomo jeszcze w związku z czym, dlaczego coś odjęte, a coś dołożone, a coś... Można się było zagubić. W związku z czym A5. Bardzo mi się ten wyrok podoba. Jasno i przejrzyście ma być, żeby można było zrozumieć. Przecież jeżeli Sąd Najwyższy nie zrozumiał, to jak miał zrozumieć Orzeł i ten drugi? No i trzecia perełka na dzisiaj. Jedno zdanie mi się podoba. Przepraszam za takie prywatne komentarze, panie Eryku. Państwa również. Trzeci zaś z tezą aktualną w kontekście do przepisów francuskiego kodeksu Napoleona. Fakt. W rodzinie miałem przypadek, że sąd 20 lat temu jeszcze też na kodeks Napoleona musiał się powoływać. Chodziło o sprawy spadkowe dawne. No ale nie o to mi chodzi. Klasyczna sprawa. Ktoś coś wynajął, potem zrezygnował i nie zapłacił czynszu i właściciel ściga. Jakże dzisiejsze. O. Jakże dzisiejsze. Obawiam się, że inaczej rozumiem to ostatnie zdanie, ale dojdziemy do tego.
Teza aktualna. Artykuł kodeksu Napoleona ma zastosowanie tylko w razie rozwiązania umowy z winy lokatora na żądanie właściciela domu. Czyli jak lokator pije i się awanturuje, to właściciel żąda, żeby rozwiązać umowę i on musi rozwiązać. Jak nie pije, to tamten nie żąda. I sam nie może wypowiedzieć, tak to zrozumiem. A uzasadnienie. Sąd orzekający. Przewodniczący pierwszy prezes Srzednicki, sędziowie Litauer, Światopełk Zawadzki i prokurator Glas. Ustalenia faktyczne. Sąd Najwyższy rozpoznawał skargę kasacyjną adwokata, obrońcy magistratu miasta stołecznego Warszawy na wyrok Królewskiego Polskiego Sądu Okręgowego w Warszawie w sprawie z powództwa Majera Józefa Schinfinkla przeciwko magistratowi o 420 rubli. Po wysłuchaniu wniosków prokuratora zważywszy jeden, że Majer Józef Schinfinkel wytoczył przed sąd pokoju przeciwko magistratowi miasta stołecznego Warszawy powództwo o 420 rubli komornego za lokal wynajęty na szkołę stosownie do zawartej między stronami umowy za czas od 1 lipca 16 do 1 lipca 17 roku. Magistrat zaś ze swej strony wniósł skargę wzajemną o rozwiązanie umowy najmu z winy powoda na tej zasadzie, jakoby lokal wynajęty nie odpowiadał wymaganiom higieny szkolnej. 2. Że sąd okręgowy, zatwierdzając wyrok sądu pokoju, skargę wzajemną magistratu oddalił, a powództwa Schinfinkla zasądził, uznawszy, że w myśl opinii biegłych lokal nie jest nieodpowiedni na szkołę i że przeto magistrat, aczkolwiek opuścił go z dniem 1 lipca 16 roku, obowiązany jest w myśl artykułu uiścić cenę najmu za tenże lokal, który aż do upływu terminu umowy stał pusty. 3. Że w skardze kasacyjnej na wyrok powyższego obrońca magistratu zarzuca sądowi okręgowemu, jakoby niewłaściwie, wbrew artykułu, oddalił żądanie <clears throat> jego wyznaczenia ponownej ekspertyzy w obecności świadków. A to ze względów na zachodzącą wątpliwość, czy biegli oglądali właściwy lokal. Lecz zarzut ten jest bezpodstawny. Albowiem sąd ustalił, iż w tej mierze żadna nie zachodzi wątpliwość, ten zaś wniosek sądu dotyczy istoty sprawy, w myśl artykułu, nie ulega sprawdzeniu w drodze kasacji.
Panie sąd niższej instancji, naucz się prawa. Przepraszam. 4. Że nie zasługuje również na uwzględnienie zarzut skarżącego, jakoby sąd okręgowy dopuścił się obrazy artykułu przez zasądzenie powodowi komornego <clears throat> za cały czas określony w umowie najmu, pomimo iż magistrat zerwał umowę, uprzedziwszy powoda we właściwym czasie, czem dał mu możliwość wynajęcia lokalu. Albowiem artykuł 1760, ten Napoleona, ma zastosowanie tylko w razie rozwiązania umowy z winy lokatora na żądanie właściciela domu. Państwo wybaczą, że po francusku to jest kodeks cywilny, tom 14, strona 332. W danym zaś wypadku takiego żądania ze strony właściciela nie było. Ten ostatni przeciwnie występował o wykonanie umowy. Gdy zaś ponadto sąd ustalił, że poszukiwane przez powoda komorne obejmuje czas, w ciągu którego lokal stał pusty, a więc nie był wynajęty komu innemu, uznać należy, że wyrok zaskarżony, którego ostateczny wniosek zgodny jest z artykułem, nie zawiera w sobie żadnej obrazy prawa. Z tych powódek Sąd Najwyższy skargę kasacyjną magistratu miasta stołecznego Warszawy na mocy artykułu oddala, a tenże magistrat koszta postępowania kasacyjnego wkłada. Czyli nihil novi, proszę Państwa. Nihil novi. Urzędy. Jak to urzędy? Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję Panu, Panie Eryku. Proszę pisać i się nie krępować. Pańskie komentarze są bardzo cenne. Dziękuję Panu za to, Państwu również za uwagę i za spotkanie. Do zobaczenia w czwartek. Do widzenia, Wojciech Bartoszek.
Urodziłem się dnia 8 maja 1840 roku. Tym więc sposobem zaciągnąłem się pod sztandary bogini Temidy. Na całe życie pozostawi po sobie najpiękniejsze wspomnienia.